Witam was, tu Bezi osiem zero zero jeden. To jest kolejna misja z Call of Duty United Offensive. Przedostatnia misja, jesteśmy na przedmieściach Charkowa, dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego, godzina dwunasta i szturm! O kurde. Mamy lornetkę, tak. To jest kolejna nowość, która wyszła w United Offensive. Dzięki temu możemy sobie przybliżyć i strzelić w szkopa, który jest daleko od nas. O kurde. Mówiłem, lornetka to bardzo fajna rzecz. Niestety ta misja jest... Ta, ta misja, te dwie ostatnie misje kampanii rosyjskiej są najlepsze jak dla mnie w całej grze. Ponieważ są bardzo długie, a zwłaszcza ta misja jest bardzo fajna, ciekawa i dużo w niej akcji, jak widać. No, ja nadużywam słowa ciekawa. Tak, to też jest ta nowa broń, o której już mówiłem w pierwszym odcinku, z kamp-, a czy pierwszej misji z kampanii amerykańskiej, to yy, rosyjskiej to już mówiłem. Ty szkopie jeden. A już gdzie mam? Mówię, no, ci Niemcy, no, no, no wiecie, no nie, no, no wiecie, o co mi chodzi, nie? Szturmują na nas i bardzo są dobrze usadowieni w swoich gniazdkach. A apteczek nie dają wcale, nie? Żydy. Nie, to są Niemcy, nie Żydy. No to Niem-, tych Niemców to są Niemcy. Ta, słyszycie te odgłosy. O, mamy nieśmiertelnego kolesia. Fajnie. Dobra, i... O! Udało się. Musimy spotkać się z sierżantem Antonowym. Znowu. Kajten. A, on jest tam. Gdzieś tu. On jest tam. Dobra, oha, <laughs> on jeszcze przed nim przeszliśmy. Dobra, spotkaliśmy się z nim. Cześć.
Get into this building and find a spotting position where you can direct our counterfire.
Tak, będziemy musieli używać lornetki, ale pierw musimy ten budynek oczyścić z Niemców, bo na pewno są tam Niemcy, już nie pamiętam, ale no wiecie, niemieckie terytoria, znaczy to, to miasto jest rosyjskie, nie, ale tak mi się wydaje, Charków. Tak, musimy wycelować, musi się pojawić taki właśnie znaczek i klikamy, o kurde, lewy przycisk myszy. Szkopów namierzyć gdzieś tam. Tam żeście strzelali ze mnie. Zaraz, bo ja was rozstrzelam. Tak, czekamy na fajny finał, jak to ładnie zdejmą ich. No, chyba nie trafili. Muszę wycelować jeszcze raz. O, jest. Bo wtedy chyba coś się zbugowało, jak zwykle. Wszystkie gry są pełne bugów. Nie są takie gry, w której nie spotkałbym buga. Dobra, ładnie zbombardowani. Życie też jest dość ładne. O kurde. Dobra, wczytuję. No, bo ruszyłem im na ryja prosto.
Ładny headshot. O kurde. To trzeba chyba... Wow. Jestem pro. Przesuwa. O. Dobra. Jakieś szkopki tam. Dobra. Pani już nic nie ma. No patrzcie, przeszli obok niego, nie, nawet go nie zabili. To, to było trochę chamstwo. Dobra. Teraz trzeba jakoś ładnie szukać tych. O kurde, jak mam ich zdjąć? Celowo aktualnione, dobra. Bate, bateria artylerii, cel kwadrat pięć, trzy, siedem, cztery, sześć, siedem, odbiór! Fire! Nasze czołgi mogą jechać dalej, nam pomagać. Good job, kamrat. Dobra. Otwieraj drzwi. O kurde, a ja jestem w takim fajnym momencie. Akurat Niemiec we mnie strzelał, ale nie trafił. Dobra. O kurde, skąd ty się tu wziął? Szkopie, jeden. Szturm na bazę. Apteczki. A, te apteczki są poukrywane. Dobra, nie jest zdjęty. Podaj mi koordynaty, dobra. Czekaj, muszę go znaleźć. O, czołg elefant. Czyli słoniowaty czołg. Dobra, teraz zostanie ten elefant rozwalony. O kurde. Nigdy nie stójcie w tym miejscu. Zapamiętajcie sobie to do końca życia. To było ale urwał i ale to bolało. Dobra robota, teraz nasi mogą pomóc. Znaczy ta reszta i czołgi mogą nam teraz pomóc. W przebijaniu się przez Charków. Dobrze, rzucę granatem. Żałować nie będę, jeszcze ani jednego nie użyłem, to sobie mogę rzucić. Czołgi do akcji, pomóc naszym. A widzicie, cztery czołgi. O kurde, szatanie. Czemu mi to uczyniłeś? Czemu musiałeś tyle Niemców mi dać? Kurde, ile żeś mu życia dał? Sorry za tego szatana, nie wierzę w niego.
No wiecie, o co mi chodzi, nie? Takie... Niekiedy takie głupie teksty ze mnie wychodzą, ale... No, trudno. Każdy ma jakieś swoje słabe strony. A ja mam głupie teksty. No, niestety. Tak to dzisiaj w życiu bywa. Dobra. Wyciągamy T K i wyciągamy pancerz. Tak, i ten zasrany czołg. Chcę zobaczyć pierw, co to jest za czołg. Tygrys, oczywiście. Hm. Jakby inaczej. Kajta bazuka, o kurde. Nie dam ci się czołgu. No nie. Teraz się zabiję. Aha, aha. I to kary. W zwykłym Call of Duty... Nie, tutaj też jest ten bug. Dobra. Nie wiem, widzieliście ten bug, jak wtedy, gdy zabierałem amunicję w misji Ponury. Jak zabierałem ten M P czterdzieści, nie? No to jeśli tu się odłoży broń, to niekiedy zdarza się taki bug, że nam ta amunicja się podzieli, nie? Ten bug to jest bug dość często występujący w Call of Duty, ale no niestety. Jak mówiłem, każda gra ma swoje dobre i złe strony, a mamy iść tamtą stronę. Wow!
Follow me. We will head north, through those buildings.
O kurde, no. Po co coś bym zapisał jeszcze? Tak, przygotujmy sobie granata i rzut! Jeszcze jeden rzut. Doleciał. Dobra, i do przodu, do przodu. Dobra. Lecimy dalej. Przydałaby się apteczka. Tak na życzenie nawet dwie. Jakie to misje uwielbiam. Co się tam kampi? Nie kampić mi się tam. Niemieccy snajperzy. Dobra, a teraz oczywiście kolejny. Dobra, zdjęty szkop. No tam są jakieś apteczki. Ja tak mówię. Albo i nawet szkop. I amunicja do M P czterdzieści. O Jezus Maria! Mamo! Nie! Au! No na pewno, dobra. To by był zgon jak byk. Kurde, snajper. O kurde! Jakby to wykonać? A kurczę. Jakby to... Jestem ostrzeliwany przez hordę Niemców. Jeśli tak wyrażę.
A nie umiem. O! Lata, rat, lata praktyki. O kurde! Nie ma szans. Kurde. Już by Szkopuś był zarąbany.